Po blamażu w Baku z Karabachem, po przegranym finale Superpucharu Polski z Rakowem Częstochowa, podniesioną przyłbicą <laughs> z trwogą w sercu przystępujemy do pierwszego meczu ligowego Lecha Poznań ze Stalą Mielec, a zapowiemy sobie to spotkanie w uroczym składzie. Dzień dobry Marek, dzień dobry Daniel
Dzień dobry.
Siema.
i dzień dobry Filip, cześć, dzień dobry. Panowie, wszyscy wiemy, jak Lech pokazał się na starcie rozgrywek europejskich, na inauguracji, znaczy
Na inaugurację bardzo ładnie zagrał.
chodziło mi o Superpuchar Polski. Tak chciałem wymienić, że Europa, a potem ten Superpuchar Polski.
Aha, myślałem, że Europy. A to przepraszam.
No wiemy, jak się Lech pokazał, czyli raz wygrał, dwa razy przegrał. Nowy trener, ktoś tam przyszedł, ktoś tam odszedł, mu ziomo coś sprzedał.
Nowy trener, stary demon w zarządzie.
<laughs> No i nie tylko w zarządzie, bo Lech Poznań rozpoczyna nowy sezon Ekstraklasy 2022-2023 od spotkania swoim odwiecznym wrogiem, ze swoim Nemezis.
Tak, który nawet jak przegrał, to zaczął mecz z przytupem na koniec sezonu.
Dokładnie tak, ze Stalą Mielec. 16 lipca o godzinie 15.
Czy my dalej kochamy Stal Mielec?
Myślę, że tak.
Tak, chyba tak.
Co prawda 90 minut.pl policzyło, bo uwielbiam tą statystykę na początek każdego sezonu. 90 minut.pl policzyło, że Lech Poznań ma 0,2% szans na spadek, natomiast Stal Mielec ma 65% szans na spadek. Ale ja uważam, że pomimo burz, pomimo tam deszczy i monsunów, które będą szły przez Mielec, Stal Mielec <laughs> jebnie Lecha w tym meczu.
Aż tak?
<laughs> Na wesoło.
A, kolejka gówniaków.
<laughs> Kolejka gówniaków.
Wygrają. No wygrają, no muszą.
A jak Rudko będzie w bramce?
No, ja myślę, że nie będzie w bramce. Nie, no będzie w bramce. On będzie w bramce.
Żeby się odbudować.
Tak, wygrają.
W sensie, jeżeli by go nie wstawił do bramki, to po prostu w sensie bardziej go zniszczy.
Ja wam tylko uświadomię. Stal Mielec. Prezes Stali Mielec przyszedł do klubu, tak?
Tak.
Z taczką.
Zaczyna się jak kawał.
Albo przypowieść biblijna.
Z taczką. I do tej taczki wsadził 13 piłkarzy i ich wywiózł za płot i wziął <laughs> nowych, nie wiem ilu, ale załóżmy 10.
To była duża taczka.
Tak.
A ma chłop krzepę.
I tak w 2 tygodnie, 3, to ciężko tak urzeźbić. Więc...
A na świeżości nie polecą?
A Lech po zagraniu meczu rezerwowego poleciał na świeżości?
<laughs> Cholery.
Poleciał, tylko na skórce od banana.
No trochę tak.
Na kurs kolizyjny.
No wygrają, no muszą. No wygrają ze Stalą Mielec, akurat Lech ma taki skład, że Stal Mielec pyk, pyk, pyk.
Coś to tak. Lech rozpyka Stal Mielec, ale mam takie małe ziarenko obaw, bo wiemy, co Stal Mielec potrafi zrobić.
Z autu wrzucając głęboko.
No bo futbol jest nieprzewidywalny.
Jak Stal Mielec.
Ale myślisz, że...
Myślicie, że Stal Mielec chociaż jedną bramkę strzeli Lechowi?
Nie.
Może.
Naprawdę? Ale odbierasz im to święte prawo do ośmieszenia Lecha.
Słuchaj, nie. Im wystarczy wolny, który Rudko sparuje na środek pola karnego, co wiemy, że jest w stanie zrobić.
Nie, nie, nie. Im wystarczy rzut w autu w kierunku Rudko.
I Rudko, nie wiem,
Rudko nie zajarzy, że piła leci.
bo mu słońce będzie świecić, mimo że jest cień na stadionie.
Dokładnie tak. Ale wiesz, akurat tak buśnie mu, buśnie mu.
Nie zawsze. Gram o 15 to...
Czyli ty przewidujesz wygraną, Marek. Daniel, ty przewidujesz wygraną, ale z obawą, że może być niespodzianka.
Tak.
Ja przewiduję, że Lech wygra, ale Stal Mielec wbije jedną bramę.
Ale Lech wygra po fajnej grze czy po męczarniach?
Nie wiem. Nie wiem, bo będzie to pierwsze zderzenie Johna z Ekstraklasą, bo zobacz, on na razie grał w Europie i z topem jakby polskim.
Ta, bo on z gówniakiem nie grał jeszcze.
No właśnie. Czyli tutaj ta lokomotywa ekstraklasowa może się rozpędzić i w niego wjechać.
Z jednej strony tak, ale jednak podejrzewam, że John jest profesjonalistą i doświadczonym trenerem i on tą gówno ligę obejrzał na jakichś powtórkach chociażby się zapoznał.
No nie, no na bank oglądał mecze.
Jezus
Więc jakby
John wydaje się
Maria.
on wie, w co wchodzi, on już ma jakby, wiesz, takie rybaczki, jak masz do łowienia ryb.
ogarnięty.
<laughs>
Wiesz, jak wchodzisz na głęboką wodę i masz takie pod same pachy, to on ma takie i jeszcze sobie założył, żeby pod samą szyję sięgały, żeby ten kożuch gówna go nie <laughs> zatopił.
Tak. Wodery to się nazywa.
Nie, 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 to on ma bardziej taki cały kostium z takim hełmem jak płetwonurek, jak do szamba wchodzą czasami, bo muszą. A sądzicie, że jaka będzie atmosfera na meczu po Euroblamażu w pierwszej kolejce? Będzie jazda czy wsparcie?
Nie poddawaj się. Nie, będzie bojkot kotła. <laughs>
A będzie rząsa out? Czy nie?
Będzie.
Będzie? Też myślę, że to...
Będzie, bo się wahadło w drugą stronę wygięło.
Tak.
Nie, znaczy tak na serio uważam, że nie, to jeszcze za mało, nie.
Wychyliło. Będzie. Nie, Daniel, kurwa.
Nie, Daniel. Pamiętaj, że od lat czekamy na bramkarza i oni zawsze ci mówią, że to jest teraz i my...
Od 8 lat czekaliśmy na Europę. I ta Europa po meczu na Bułgarskiej z Karabachem była na wyciągnięcie.
Pindloka.
I
Nie, to inaczej. Nawet jak wygramy ze Stalą Mielec,
ta Europa to była taka...
I tak ci zrobiła w tego pindloka, pach!
Nie.
I to boli!
<laughs>
A to oj boli!
I aż puchnie. Wyobraź sobie, że Lech dostał takiego słonika z takiej cieniutkiej porcelany. I ten słonik z tej cieniutkiej porcelany to nie był Bruk-Bet, tylko Europa właśnie. I Lech miał jedno zadanie. Nieść tego słonika z tej cieniutkiej, delikatnej porcelany tak, żeby mu się nic nie stało. I po pierwszym meczu z Karabachem na Bułgarskiej trzymał go dzielnie w rączkach, tam się nic, nawet uszko się słonikowi nie skruszyło. Po czym pojechał do Baku. I najpierw tak podrzucił tym słoniem, a potem patrzył, jak on spada i się roztrzaskuje w drobny mak. No.
Na 5 części.
Czemu na 5?
bo było 5 goli.
Aha. <laughs>
Czyli my uważamy, że będzie jazda, a Daniel mówi, że będzie...
Nie, w sensie uważam, że to jeszcze za wcześnie, bo jeżeli nawet wygramy ze Stalą Mielec, ale Rudko da jakieś babole, niekoniecznie będą z nich gole, będą po prostu beznadziejne interwencje, będzie się beznadziejnie zachowywał na bramce, wtedy będę uważał, że zacznie się gnojenie za jego transfer.
Będzie jazda.
Po prostu jeden mecz, uważam, że po prostu ten jeden mecz to jeszcze nie, to jest jeszcze za mało, żeby
Ja myślę, że już się zacznie.
Ale Daniel, my jesteśmy w Poznaniu.
kocioł z czymś ruszył.
To nie jest tak, że my po...
To nie jest jak w Polsce, tak?
To nie jest...
Jesteśmy jak Sri Lanka.
Czyli co?
No oni się wkurwili, zaszturmowali pałac prezydenta.
Aha, tak. Mi się bardzo podoba to, o czym... Nie pamiętam już, kto to powiedział, jak to <laughs> wygląda w Poznaniu. Że w Poznaniu jest od ściany do ściany, że jak jest dobrze, to jest dobrze, a jak jest źle, to jedziemy równo i w ogóle nie bierzemy jeńców.
Tak, po prostu uważam, że to jeszcze nie jest ten moment, że no...
O 18:01, jak Welde strzelił na 0-1 w Baku, było ale jest super, lecimy. O 20:00 już było, że jedziemy, ale z zarządem.
Ale wam...
Jasne, ale uważam, że to jeszcze jest po prostu... To był dopiero jeden mecz. Ja wiem, że to był że to jest, że Rudko tam odwalił.
Dobra, ja... Rutek odwalił, Rudko.
Rutek odwalił Rudkiem.
Wiem, że się będzie mieszało.
Obydwaj są siebie warci.
Oj, o.
Obaj mają dziurawe łapy, ten przepuszcza piłki, a ten pieniądze, no.
A ten pieniądze.
W sensie ten jeden mecz to jeszcze jest za mało, to jest dopiero pierwsze draśnięcie na pudełko od zapałek i nie udało ci się jeszcze tej zapałki odpalić. Jak Rudko w meczu ze Stalą Mielec, który nawet wygramy, ale po prostu pokaże się na bramce beznadziejnie, pokaże się jak przy tych trzech golach straconych z Karabachem, to ta zapałka się kurwa odpali bez problemu i tam pierdolnie wtedy.
Przekonamy się, zobaczymy.
Ale mam pytanie najważniejsze do was. Tak nie naszą. Tak. Pytanie. Czy, i to odnosi się też troszeczkę Warty, ale głównie Lecha, bo tu jest sfokusowany cel. Czy ten mecz będzie sędziował pan Szymon? Czy w pierwszej kolejce będzie Poznaniowi sędziował pan Szymon?
Nie.
Już Poznań będzie miał pod górkę.
No nie, przecież on musi w pierwszej kolejce pomóc pewnemu innemu zespołowi.
Ja idę jednak w teorię to nie pomagania, a uwalania.
Tylko uwalania.
Więc czy pan Szymon,
Ale jako główny czy war, bo to...
główny, no gdzie premiera sezonu?
Czy... A, no dobrze.
Bez gwiazdy na boisku?
To mi się wydaje, że on będzie w Częstochowie sędziował.
No właśnie, Częstochowa albo Poznań. Mam takie dwa typy.
Nie, a ja obstawiam, że Legię z Koroną posędziuje.
Kurde, ale jakby warte?
To Kwiatkowski będzie na inaugurację sezonu, bo jest młody, obiecujący, z aspiracjami.
Inauguracja sezonu. A czy go tak część ludzi nie hejtuje, że jest trochę me?
No moja żona na przykład uważa, że sędzia Kwiatkowski to bez waru to się do kibla boi pójść, bo nie wie, czy może.
To jak Rudko, jak widzi, jak piłka leci.
Mniej więcej tak. Dobra! Oby ten <laughs> początek sezonu dla Lecha okazał się o wiele lepszy niż ten falstart w Europie. Wynik.
No i tu mnie masz.
Kotek.
2-0 spokojne.
A ja zaszaleję.
Tak 4 lub 5-1.
O, a takie redemption.
No to ja mam Redemption trochę niższe 3-1.
A wy wierzycie, że oni nam strzelą?
Ja wierzę, że Stal Mielec strzeli.
No w sumie nie ma Bartka. Dalej, na obronie.
O. Jest Rudko na bramce.
Może zagra Bedianek.
Bedi.
Nie no wiesz, Stal ma to do siebie, że on...
Jest nieprzewidywalna, za co ją kochamy.
No tak, oni nawet jak dostają
To i tak się cieszą.
w pierdol, to gdzieś tam ten jeden mi wpadnie, no bo to też wiesz, już jak masz te 4-0, to już sobie grasz, wiesz, finezyjną piłeczkę, a tu se podasz, a tu coś i...
Tak, widzieliśmy to w wtorkowym spotkaniu Lecha z Karabachem, tak, na wyjeździe, tak, coś tam kojarzę.
Tam kurwa nie było nic finezyjnego.
Jak, no przecież Karabach finezyjnie po 5-1 już grał. La zabawa! I oby taka la zabawa spotkała nas, prawda, na bułgarskiej ze Stalą Mielec. Tymczasem dziękuję za dziś, dziękuję Marek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Daniel.
Dziękuję.
I dziękuję Filip, dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Cześć, słyszymy się po pierwszej kolejce nowego sezonu Ekstraklasy.